Witajcie, moi drodzy. Słuchajcie, to, że ostatnio było mniej filmów, to nie znaczy, że próżnowałem. Tutaj jest efekt moich ostatnich działań. Prasa belkowa z dodatkiem mojego ukochanego mahoniu. Belki są dębowe, te dociski tak samo. Śruby są z buku. Jeśli ktoś chciałby nabyć taką prasę, zapraszam do mojego sklepu na Etsy. Pole robocze prasy to jest 38 cm. Tutaj szerokość belki to jest 10 cm. Będzie jeszcze w rozmiarze 15 cm, czyli będą dwa rodzaje prasy, większa i mniejsza. Zapraszam do mojego sklepu. I co najważniejsze, od 1 do 5 grudnia wszystkie produkty w moim sklepie na Etsy będzie można kupić z 20% rabatem. Zapraszam.